Polska Strefa Inwestycji uatrakcyjnia tereny, pozwala na lepsze planowanie inwestycji, utrzymanie płynności, a także pozwala na zabezpieczenie chociażby kadr czy zasobów ludzkich, ludzkich w określonych oczywiście obszarach kraju, zwłaszcza w otulinach wielkich miast, gdzie zlokalizowane są ważne, prężnie działające i ambitne ośrodki akademickie.
Kolejnych sześćdziesiąt firm dołączyło do naszego, pozwolę sobie tutaj powiedzieć, ekskluzywnego klubu Krakowskiego Parku Technologicznego, całego ekosystemu firm działających nie tylko w ramach Polskiej Strefy Inwestycji, ale funkcjonujących także w naszych budynkach. Jest to dla nas nie, niezwykła przyjemność i niezwykły zaszczyt podsumować w takim gronie dwa tysiące dwudziesty trzeci rok.
Polska Strefa Inwestycji jest dla przedsiębiorców. Przede wszystkim stworzona została jako instrument przyciągania kapitału, a przez to zwiększenia atrakcyjności społecznej i gospodarczej danego regionu, gdzie inwestycja zostanie zlokalizowana i zrealizowana.
Wracamy do strefy, bo ponieważ warto, warto być tam, gdzie są inni, nadążać za rynkiem. Strefa daje taki asumpt, dech, bardzo chętnie inwestujemy tam i daje możliwość kumulacji pomocy z różnych programów. To jest to, co nas napędza, daje możliwość do wzrostu, daje możliwość do rozwoju. Chcemy być tam, gdzie najlepsi.
Budujemy relacje z naszymi firmami, chcemy im pokazywać, przekazywać, że oni są dla nas najważniejsi. Cenimy czas, mówimy firmom, z nami możecie rozwinąć się szybciej. Jeżeli naprawdę poważnie myślicie o rozwoju, to zapraszamy Państwa do współpracy po stronie Krakowskiego Parku Technologicznego. Znajdziecie Państwo profesjonalnych, znakomitych ekspertów, którzy powiedzą Wam, jak to zrobić.
Czy da się w Polsce prowadzić firmę? To jest dobre, do, dobre pytanie, a ja myślę, że ja jestem żywym przykładem tego, że się da. Wracając do Polski po trzydziestu latach, prowadząc firmę w Polsce w Oświęcimiu, jest to dla mnie czymś naprawdę w ogóle, tak jak mówiłem, kosmos. A ja jestem tylko jakby okładką tej całej książki. Książka jest bardzo, bardzo gruba. Za mną stoi duży sztab ludzi, rodzina, nasi współpracownicy. Inwestycja polegała na tym, że zre-, zrealizowaliśmy zakup nowych urządzeń, maszyn w firmie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku możemy korzystać z tej ulgi, ulgi poda-, ulgi podatkowej. To jest ogromne dla nas wsparcie i pozwoliło nam pozostać firmą rodzinną. To jest dla, dla nas największa wartość dodana tego całego tej całej inwestycji.
To są zwolnienia podatkowe w podatku dochodowym C I T lub P I T. Bardzo prosty mechanizm. Im więcej zainwestujesz, tym większe dostaniesz zwolnienie, zwolnienie podatkowe.
Jest to mega atrakcyjny sposób, ponieważ powoduje, że niezapłacone pieniądze można po raz kolejny inwestować, reinwestować, można się rozwijać, można korzystać z nowych technologii, ale przy okazji mamy możliwość, tak jak na dzisiejszym spotkaniu, zobaczyć inne firmy, inne możliwości, choćby jak sztuczną inteligencję, która daje też duży progres do tego, co się dzieje wokół prostego biznesu, czy też bardziej skomplikowanego, czy też takiego, jakiego my prezentujemy.